1, 1, 2, 1, 1.
Kurwa, ja miałem.
To mogą tego tam z tyłu tego.
Jesteś gotowy? Mhm. Nazwa filmu będzie Akordy bluesowe. <clears throat> Akordy bluesowe, nauka gitary. Cześć, witajcie, dzień dobry. Dzisiaj trochę bluesa, czyli trochę podstaw. Poczekaj, Łukasz, sorry, ale dzwoni mi telefon. Ja nie wiem, kto to dzwoni w tym momencie. Ambient, gitar, podejście trzecie. Ambient gitar. Składajmy się. Ambient gitar, podejście 1 764 000. Taką frazę nagrałem sobie uprzednio w looper i teraz mogę ją sobie w każdej chwili.